Szał wydaje płytę. Yy... Z mężem mi się sypie. <laughs> Przynajmniej według tabloidów mam za mocny makijaż. <laughs> Niech ktoś zatrzyma wreszcie świat, ja wysiadam. <laughs> Co ja czuję, żebym wiedziała. Ach, jestem głodna. <laughs> Proponuję ci miły czas.
Ja nie chcę z tobą się zadawać.
Wyglądasz na samotnego. Pójdźmy do ciebie. Myślisz, że byłaby z ciebie niezła laska? Okej. Czemu nie poszedłeś z nami, co? Kto tu odrabia nadgodziny? Cięcia w firmie się już skończyły, nie musisz mi lizać dupy. Zresztą, chłopaki, ja nawet nie wiem, czym wy się zajmujecie. Zapomnij o mnie.
Nie.
Zapomnij o mnie. Wyrzuć mnie z głowy. Wyrzuć z pamięci te wszystkie fajki porozrzucane na tym patio. Wyrzuć, zapomnij, zapomnij. Żyj tak, jakby mnie nigdy nie było. Po prostu zapomnij o mnie, zapomnij. No co się tak patrzysz? No zerwałam rano z Billim. Ale ja go kocham. Właściwie. Nie. Nie potrzebuję do niczego Billy'ego. Mm. Mam szerokie możliwości. Jezu. A ojciec mówił, że pan nie pierwszy raz w Policzu.
No i tak, ja przyjeżdżałem tu z matką, gdy pani jeszcze na świecie nie było.
Tak, tak, jesteśmy krewnymi. Zapytajcie siebie, ile jest wart pański kręgosłup, pani Walker? A za ile dałaby pani sobie wyciąć macicę, pani Sanchez? A potem wyjmijcie kalkulatory i pomnóżcie to razy sto. Każda niższa kwota to jest strata naszego czasu. W Paryżu. No co? No zawsze mówisz, że to jest jedyne miejsce, do którego chciałbyś wrócić. Że tylko tam warto żyć, no to zróbmy to. Co nas powstrzymuje?